To 24 był lutego, poranna zrzedła mgła. Wyszło z niej siedem uzbrojonych ryb, turecki niosły znak. No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Już pierwszy skrada się do burta, zwie się goździk Lee. Z Algieru pasza wysłał go, żeby nam upuścił krwi. No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Już pierwszy zbliża się do burta, zwie się Róży Bąk. Plunęliśmy ze wszystkich rur, bardzo prędko szedł na dno. No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. W naszych rękach dwa i dwa na dnie, cała reszta zwiała gdzieś. No a jeden z nich zabraliśmy na starej Anglii brzeg. No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.